Hej, hej, przez całe osiem lat Dead by Daylight w niektórych aspektach zmieniło się diametralnie. Dzisiaj przedstawię Wam dziesięć najważniejszych zmian, które Dead by Daylight dotknęły przez te prawie osiem lat. Zaczynamy od w zasadzie najważniejszej funkcji w Dead by, w Dead by Daylight, mianowicie kręcenie generatorów, a w zasadzie czas, jaki musimy na nie poświęcić, ponieważ w pierwotnej wersji było to odpowiednio nawet czterdzieści pięć sekund, żeby takiego gena wykręcić. Potem ten czas został zwiększony do sześćdziesięciu, siedemdziesięciu i teraz finalnie mamy dziewięćdziesiąt sekund. Potrzeba, potrzebuje jeden surv, aby cały generator wykręcić. Na samym początku, kiedy potrzeba było tylko tych czterdziestu pięciu sekund, w zasadzie kręcąc z kimś w koopie tego gena, czasami można było gena po prostu wykręcić w dwadzieścia dwie i pół sekundy, co było po prostu <laughs> niewyobrażalnym, w zasadzie bardzo, bardzo krótkim czasem i mecze często na nieogarniętych killerów kończyły się bardzo, ale to bardzo szybko. A propos nieogarniętych killerów i survów, a w zasadzie całych teamkach, z usunięcie postępu sabotażu haku w momencie, kiedy go przerywamy. W pierwszych wersjach Dead by Daylight mogliśmy sobie hak zostawić na klika do sabotażu i w zasadzie tak mogliśmy sobie przygotować wszystkie haki na mapie. I w momencie, kiedy już dany killer miał powiesić ocalałego na haku, klikamy w zasadzie hak na sabotażu, ten się niszczy, no i najnormalniej w świecie killer nie jest w stanie donieść surwa do jakiegokolwiek innego haka. Możliwość zamknięcia hatcha. W pierwszych wersjach Dead by Daylight nie można było zamknąć hatcha i często dochodziło do absurdalnych sytuacji, gdzie na przykładowo zostały, został ostatni surv, killer pilnował hatcha, aż ten po prostu podejdzie, żeby móc go po prostu złapać podczas skoku i przykładowo jeszcze dany surv wykręca sobie dodatkowo dwa geny, aby ten mógł uciec chociażby bramą. Więc mimo wszystko zmieniło to całkowicie charakter samego endgame'u i teraz jedna z najważniejszych zmian, która została dodana dawno temu i dla części graczy praktycznie jest ona od zawsze, mianowicie dodanie Endgame Calypse, czyli po prostu endgame'u, czasu, w który mamy po prostu, żeby uciec z mapy. Bo często bywały również sytuacje przed tym czasem, tak jak wam powiedziałem, w momencie kiedy graliśmy na nieogarniętego killera i było siedem genów na mapie, najnormalniej w świecie mogliśmy wykręcić nawet siedem generatorów w meczu, a nie tylko i wyłącznie pięć, których potrzebowaliśmy. I często również same mecze były w ten sposób przeciągane, że to surwy kitrały się gdzieś po piwnicach, żeby zdobyć sobie dodatkowe punkty.
I w tym momencie mamy zażegnane w zasadzie troszkę zredukowany czas gry mimo wszystko, no bo w momencie, kiedy killer zamknie hatcha albo otworzymy bramy wyjściowe, no najnormalniej w świecie nie jesteśmy w stanie siedzieć na mapie w nieskończoność. Usunięcie infinitek. Mianowicie infinitki to były loopy, które praktycznie killerowi nie dawały szans na jakiekolwiek dogonienie surwa. Teraz sobie widzicie te infinitki w tle, gdzie praktycznie dogonienie ocalałego przez killera było praktycznie niemożliwe, jeżeli ten choć w minimalny sposób ogarniał, jak daną infinitkę wykonywać i w ten sposób mógł się właśnie z killerem gonić praktycznie w nieskończoność, nawet w momencie, kiedy taki surv dostałby hita i biegałby na rannego, miałby on jeszcze wystarczająco dużo czasu, żeby wyleczyć się chociażby apteczką w międzyczasie. I praktycznie każda mapa miała swoją jedną infinitkę i usunięcie tego było po prostu wymagane, aby jakkolwiek balans w grze był zachowany. Shrine, czyli sanktuarium tajemnic, kolejne miejsce, w którym możemy troszkę przyspieszyć postęp naszej postaci, gdzie możemy sobie wykupywać pierwotnie teachable z innych postaci, czyli właśnie umiejętności perswazyjne, które potem mogliśmy znaleźć na drzewkach w innych, innych postaciach. I dzięki temu osoby, które nie posiadały wszystkich postaci, finalnie i tak mogły właśnie zdobyć perki z postaci, których najnormalniej w świecie nie mają, nie mieli kupionych. Co prawda nie jest to idealny system, bo cały czas mamy, opieramy się na pewnej losowości, to devsi wybierają, jakie perki do tego shrine'a wlatują, ale mimo wszystko dla osób, które nie mają wszystkich postaci, jest to opcja, aby zgarnąć perki, których najnormalniej w świecie potrzebują. Dodanie systemu archiw, czyli zadań, które możemy wykonywać w samej grze, oraz Rift, czyli nagrody za wykonywanie archiw. W pewnym momencie urozmaiciły, urozmaiciły one bardzo, ale to bardzo grę, bo po prostu nie było co robić w samej grze. Na zasadzie no mogliśmy tylko kręcić geny oraz uciekać, że tak zawsze możemy mieć jakieś dodatkowe zadanie, dodatkowe wyzwanie w samej grze. I oczywiście przyspieszyło to również zbieranie blood pointsów w samej grze oraz rozwój naszych postaci. Teraz ponownie wrócimy do dwa tysiące siedemnastego roku, mianowicie usunięcie bukietów. Bukiety były to offeringi, które zmieniały jasność mapy, potrafiły ją bardzo rozjaśnić bądź ją bardzo przyciemnić i w dodatku, kiedy graliśmy właśnie na jakiś teamek, który chciał bardzo uprzykrzyć życie killerowi, mogli sobie pikować najciemniejsze bukiety, aby killer widział jak najmniej, dorzucić do tego gęstą mgłę i praktycznie widoczność była na mapie żadna. W momencie, kiedy bukiety zostały usunięte, możemy znaleźć po prostu na mapach jedną jasność księżyca, aby jak ponownie jakkolwiek zbalansować rozgrywkę.
Nowy system prestiżu, a w zasadzie wszystkie zmiany dotyczące systemu prestiżu. Zaczynając od pierwszych zmianych, zmianach na drzewkach w wersji jeszcze jeden dziewięć, gdzie nie płaciliśmy już tylko za pozycję danego przedmiotu czy umiejętności na drzewku, tylko faktycznie za to, za co, yy, za co po prostu płacimy. Mianowicie w każde itemy miały swoją, w zasadzie rzadkość każdego itemu miała swoją cenę odpowiednio na drzewku. I później w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nowy system prestiżu, który został wprowadzony głównie po to, aby troszkę przyspieszyć grind, jeżeli chodzi o odblokowywanie wszystkich umiejętności na wszystkich postaciach. W tym momencie wystarczy wbić pierwszy prestiż na jakiejkolwiek postaci i po-, wszystkie umiejętności specjalne danej postaci, czyli te teachable, właśnie będą się pojawiały, y, na każdej postaci, którą mamy odblokowaną w grze i którą zakupimy w przyszłości, i potem możemy ją sobie standardowo rozwijać na drzewku. I właśnie w tym momencie z-, również wtedy zostały usunięte teachable i właśnie teachable były zastąpione właśnie systemem prestiżu. A miejsce dziesiąte należy do Was. Dajcie znać, co dla Was było w zasadzie jedną z najważniejszych zmian w historii Dead by Daylight. Y, Ja Wam dziękuję za uwagę. Piszcie oczywiście na dole, co sądzicie o całej wymienionej liście i, wasz, i jakie jest Wasze zdanie. Dzięki, do następnego. Hej, hej!